Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Roadcrafta. Lecimy dalej z naszą przygodą. Ejku, a mi coś w gardle zaschło. Tak czy siak. Dzisiaj pojedziemy jednak, wiecie, odkryć ten nowy punkt, co nam się tu pokazał na mapie. Bo tę drogę zrobimy też, ale nie wiem, o ile nam starczy czasu. Przynajmniej na pewno wytniemy drewno na nią. Ale na razie chcę zrobić tę oto misję. Bo fajnie by było tę mapę odkryć jeszcze. Więc teraz tak, jak my musimy jechać? Znowu tu, tu, koło czego? Jak tam podjechać w ogóle teraz? Hmm. Można by jechać tu i spuścić się drogą na dół. Dobra, czyli na tę górę musimy znowu jechać. Zobaczymy, jak tam dojechać, bo do końca jeszcze nie wiem. Więc pojedziemy tak mniej więcej. Nie wiem, czy tym pojazdem dam radę tam dojechać. Czy nie muszę wziąć tego tak zwanego bardziej terenowego. Ten zazwyczaj mnie nie zawodził, więc mam nadzieję, że tym razem też tego nie zrobi. No ale zobaczymy, nie? Jak to pójdzie w ogóle. Yy, tutaj. Tak, tu. Dobra. No już trzysta metrów za nami. Jest dobrze. I ten jest też szybki. Tylko znowu on ma ten minus, że jak widzicie... Czekajcie, bo teraz nie wiem gdzie do końca. Yy... Tam jest też jakaś droga, ale nie wiem do końca, gdzie ona prowadzi. Czy tam by się nie opłaciło pojechać? To jest pytanie. Asfalt tam już mamy, bo tam jest stacja. Tylko czy za tą stacją jest przejazd, czy tam jest koniec mapy? To jest pytanie. Dobra, pojedziemy na razie tu. I zobaczymy. Bo ja myślę, że tam może być wjazd jakiś do tunelu, gdzie pewnie pojedzie jakiś konwój w przyszłości. I tego się obawiam troszeczkę. Ożeż kurde, ażem na pinek wskoczył. Dobra, dobra, dobra. I znowu wielki deszcz. Jak widzicie, co odcinek deszcz. No, no nie da się, po prostu się nie da. Chcę nagrać w ładnej porze, deszcz. Ach, ciężka sprawa. Tyle powiem. Czy ja tu przejadę w ogóle? To jest pytanie. Oby. Na szczęście mamy linkę w samochodzie, nie? To jest o tyle dobry plus. Bo skanery to mi tu niewiele dadzą. Ale dobra, na razie idzie skubaniec całkiem nieźle. Tylko teraz gdzie? Gdzie tu jest jakaś droga czy coś? No chyba, że pojedziemy nie drogą. O kurde, stój. Tu jest mokro. To my pojedziemy sobie asfaltem jednak.
W tę stronę i tutaj. Bo poza odcinkami zrobiłem dwie infrastruktury z prądem, bo mówię, nie chcę was tym zanudzać, a tu było trochę komplikacji też, przez to, że tam z tyłu ma ten zagarniacze takie szerokie. Musiałem trochę się nakombinować, żeby tym przejechać i nie chciałem was już tym zanudzać, więc po prostu zrobiłem to poza odcinkiem. Nie było tam, że tak powiem, nic spektu-, spektakularnego. Tu właśnie stoi maszyna przy tej elektrowni całej. Dlatego też jedziemy dalej. Dobra. Jeszcze trzysta metrów, to już tu jest. Myślałem, że to jest gdzieś dalej. Eee, to bliziutko. O kurde, jak ja tam dojadę? Wiecie co, to nie jest takie proste. Jak ja mam tam przejechać? Inną trasą chyba, co? Bo tu raczej chyba nie, tylko tam. Naokoło mi się wydaje. Tam jest jakiś ten, kolejestacja, jak to? Nie stacja kolejowa, tylko zajezdnia kolejowa? Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. I zgaduję, że tam będzie coś do posprzątania. Bo skoro jest oddaj do użytku, to raczej tak. Bo samo znalezienie obiektu to chyba nie jest wystarczające. Oj, błoto tu niezłe. Obyśmy tu przejechali. Bo deszcz mi tego nie ułatwia. Kurde, strasznie miękko. Mam nadzieję, że dobrze jadę. Ale nie wiem, no zobaczymy w sumie. Dobra. dwieście metrów, to chyba się zbliżamy w takim razie. Pojadę trochę bokiem, może lepiej się pojedzie niż tą drogą. Tu jest już twardo. Tak, to będzie tu. No dobra, jesteśmy w-, już na miejscu. I co teraz?
The valves should be around here somewhere, but it might need a bit of problem solving to find them.
Aha, będę musiał się wysilić. Pewnie, czemu nie? Nie ma problemu. E, terenu? Nie, to z obiekty. O, mamy, mamy jeden, mamy, mamy, mamy. Tylko co mi to da? E, trzy. Co to? Co jest? Co to się stało? Tu jest w ogóle jakiś wjazd. Nie wiem, o co chodzi. Co ja mam tu wjechać? Gdzie? Przepraszam, ja bardzo.
I że co? Hy? Że gdzie ja mam tym... Aha, dobra, już wiem. Tylko ja tyle to ja nie przeciągnę. To jest problem. A w ogóle po co ja mam to robić? Bo nie do końca rozumiem. Po co ja mam to tu przeciągać? Yy... Czekajcie. Bo trochę nie czaję. Co to ma mi dać? To, że na pewno przejadę dalej, ale po co ja mam tam przejeżdżać, to nie do końca rozumiem. Jakieś dziwne zagadki mi to wymyślili. Dobra, tutaj. O, przynajmniej deszcz przeszedł. Bo szczerze powiem wam, że nie wiem do końca, o co tutaj chodzi. Dobra, i pociągnijmy go tutaj, gdzie mi gra każe, czyli do samego końca. No dobra. No i teraz co? Tu mi każe wjechać potem na zielony, co to nic nie zmienia. Tego chyba nie przeciągnę, co? No nie, tego nie. Tamten idzie, ale tamten to jest gdzieś. Nie wiadomo gdzie. Tu są beczki, na których się wieszam chwilowo. Strzałka pokazuje w tę stronę. Eee, ale co to ma mi pomóc? Bo nie do końca rozumiem. Nie wiem, o co to chodzi. Jak ja mam tam teraz przejechać, kurde? Nie wiem do końca. I że co? Że gdzie teraz? Znowu płot się wywrócił. Nie zauważyłem. Tu są płyty. A gdzie jest ten drugi obiekt? A, w tym miejscu, okej. Czekajcie, czy tu jest dźwig? Nie ma dźwigu. Jak ja mam to kurczę teraz zrobić? Eee... <laughs> A jest dźwig, to czemu ja nie mogłem na niego staba? Za daleko pewnie. No dobra, tylko gdzie ja mam to teraz wyciągnąć? Tu są... A, dobra, już widzę, już widzę. Dobra, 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 dobra. Tu musimy teraz pociągnąć te dwa niebieskie wagony. Jakimś cudem. Nie wiem do końca jak, ale wiem, że trzeba. I tak jak ten jeden nie będzie problemem, tak drugi się zastanawiam.
No, jedź, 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 dawaj. Silny jesteś, uciągniesz to. I pięknie, jeden przeciągnięty. A z tym drugim to jeszcze myślę. Bo nie wiem, jak tam wjechać do teraz. A chyba tamtym dźwigiem tego tam nie przeciągnę. No mogę go przepchać niby też. Jest opcja. Kurde, zahaczyłem się. Dobra. No ale nie w tę stronę. W drugą stronę. Daj mi się tu wcisnąć. Daj mi się tu wcisnąć. O właśnie. Daj mi się wcisnąć. Zapewne robię to niekonwencjonalnie, powinienem to dźwigiem zrobić, ale <laughs> zrobię to inaczej. Dobra, wycofaj się jeszcze. E, jeszcze troszeczkę. Kurde, nie mogę się przekręcić, bo na torach mi samochód nie chce się obrócić w tę stronę, co powinien, a tu jest takie, taka blokada od tego czegoś, nie wiem jak to się nazywa, od tego dźwigu te, to czerwone coś. I nie mogę się okręcić. Ło! Co to się stało? Ale podskoczył. A tego też wagonu nie wyciągnę, no. A, ja mogę zrobić tak. Fajnie, dobrze wiedzieć, że to się da otwierać. Nie no, miło. Jest miło, nie ma co. Tylko i tak tego nie, nie uciągnę, bo to jest za ciężkie. A nie, uciągnę. No to wyciągnąć go mogę, ale no to mi niewiele da, bo muszę tu przyjechać i tak mulem z tego co widzę. Albo czymś innym. Bo to to nie uciągnie, tego nie ma opcji. No dobra, a drugi jest gdzie? Drugi jest w tym czymś. I pewnie go muszę dźwigiem. Czy nie? Obstawiam, że tak. Dobra, przejedźmy sobie ładnie. No bo tam chyba nigdzie się nie przejedzie, nie? Tak mi się wydaje. Nie to, w tę stronę, bo to tak patrzy. Yy, dobra. A jak się to opuszczało? Opuść hak R F. Nie, to inny cel. Ten. Kurczę, w jednych jest spacja dźwigach, nie? W jednych jest pod jedynką. I kurde, to się zaś myli. Czemu oni nie mogli zrobić tego wszystkiego w jednym ustawieniu, tylko jakieś kurde dwa ustawienia porobili. Yy, podnieś, opuść hak. No nie, tam nie, tam nie zmieszczę, czyli muszę to jakoś...
Chwila, moment. Serio? To każe tu po rampach jeździć? Czy mi się wydaje? Popatrzcie, tam pokazuje gra, że macie wjechać na niebieski wagon, przejechać wagonem tutaj, zjechać tu na dół. Tylko po co? Nie żartuj, że tamte dwie skrzynki, co stoją, one będą do dostarczenia w przyszłości. Oby nie. Nie chce mi się. Ale tam chyba nam dźwig sięgnie, myślę. Żeby zrzucić to obok tego drugiego. Miejmy nadzieję. Bo jak nie, to przyjadę tu innym dźwigiem i to wyciągnę. O kurde. Skubany. A widzicie? Jednak tak nie jest. Ale mogę to troszeczkę oszukać, jeżeli zrobię to w ten sposób. Tylko nie do wagonu, a obok, pomiędzy wagony bym chciał. Kurde, którym to jest? Yy, wózka. A, w tę stronę, okej. Dobra, i jeszcze w dół. I teraz zrobimy troszeczkę myk, ułatwiający nam życie. Przełączmy się na, na to. Dobra. I teraz tam powinienem móc sięgnąć to. Chyba się zahaczę znowu. Teraz powinienem móc go sięgnąć z samochodu, dokładnie. Oż kurde, tylko nie wiem, że się zaklinowałeś. Nie żartuj. Dobra. I gaz, pełen gaz. No. Zawory mamy wyciągnięte. Jest dobrze. Mamy to. Zaraz ja się zaklinuję na zaworze. I tak to musimy wziąć mula i przyjechać, więc na razie tu nic więcej nie zrobię. Ale skoro to mamy, to już fajnie. Co teraz? Tu mi gdzieś bramę pokazuje? A nie, to jest sztuczna brama. Nieważne. No i co dalej mamy w misjach? Yy, tu mamy infrastrukturę do zrobienia, więc ją będzie trzeba zrobić. Coś jeszcze? Elektryczność. A skąd? A, że stąd. W sumie można by ją pociągnąć, nie? Mamy samochód obok. To zrobimy, pociągniemy. Dobra. To na razie zrobimy sobie tę infrastrukturę, myślę. Wiem, uciekam wam od drogi trochę. Co prawda, wiem. Wiem, że tak robię. Ale no chcę porobić na razie to, co jest mi tu pod ręką. Bo i tak mulem będziemy musieli tu przyjechać, ale jeszcze w kolejnym odcinku trzeba będzie też mulem zrobić te. Yy, wiecie co? Te, te, te tak zwane te rury i tam inne duperela na te boczne misje. Bo to też będzie potrzebne.
Co tam jest? Pinek? Nie. Ja nie wiem, widzowie, to tak słabo skręca, kurde. Byle górka i już nie umie jechać prosto, nie? Bo się zawiesi i jest koniec. Ja nie wiem, jak oni to w realnym życiu robią, że oni tak kładą te kable. Równają ten teren, czy nie wiem, jakoś to inaczej wkopują? Nie wiem, jak to działa. Bo o, tu już jest górka i dołek i nam się tył zawiesza w powietrzu, przód jedzie, a środek jest, no, w niczym, w powietrzu. I potem nie idzie ujechać. I zaś problem się robi. Dobra, tutaj na razie jadę. Tego grubego drzewa wiem, że nie zetnę, to z góry wiem. Zrobimy myk, o, ominiemy, o, pięknie. I czy ja tu teraz przejadę? No, jedź! Co jest? Dawaj. Jedziesz. Zrobimy w poprzek drogę. A co? Popsujemy najwyżej. Nie jest to aż takie, dobra, jest to wysokie. Nie mówię, że nie. Ale tu już nie powinno niczemu przeszkadzać. Położymy kabel i będzie już jedna rzecz z głowy przynajmniej. Tylko ja bym jeszcze fajnie wiedział, gdzie to jechać z tym. Eee, elektryczność, żeby mi to śledziło. Aha, nie mogę tego śledzić. Fajnie. Pojedziemy na ślepo. Tu jest gdzieś aby ikonka, ale powinna wystarczyć. Ja nie wiem szczerze, jak to jest z tym prądem do kładzenia, że musimy i tak przez drogi przejechać, a nie ma funkcji przekopania tego pod drogą. W sensie tak, że wiecie, żeby nie psuć drogi. Czemu nie mogę tu jechać? Co jest? A, nie wiem, jakiś piksel, bo to chyba nie od drzewa. Bo drzewo to by mnie przewrócił. Nie wiem, o co chodziło. Coś widocznie nie tak. Nie, ale szczerze ta maszyna chyba nasza własna, nie ta zardzewiała, troszeczkę lepiej, chyba szybciej to wkopuje. Tak mi się wydaje. No bo twórcy niby piszą, że to, że to niby coś daje, jak masz nową, że lepsza wydajność, trochę mocniejsze, ale nie wiem. By trzeba jakieś porównanie zrobić, żeby to było widać. Ale widzę, że twór... Co jest? Pinek? Pinek? Nie pinek. Pinek. Jednak pinek. Ale w którym miejscu? A może woda? Chyba woda.
A nie, tu jakieś coś było? Nie wiem, gdzie to jest. Nie widzę. Tu widzę, aby pinek po lewo. Kurde, wykręć się. Skręcaj, bo pinek znowu zahaczymy. Co tu jest w tym miejscu? Pinek, nie pinek, dziura. Nie, nie ulgnij mi tylko. Dobra, na razie jedzie. Gdzie ja mam z tym jechać? Bo nie do końca wiem. Gdzieś tam jest jakiś prąd. Albo tu? No bo nie wiem, czekajcie. A, przelecieliśmy, to było tu. Wsteczny, wsteczny. Też właśnie mówię, gdzieś mi brakowało tego miejsca. Kurde, nawet o te małe pineczki się zawiesi. Czemu to nie może wyrwać tego korzenia? Przecież to nie jest wielkie, to powinno wyrwać, a ta maszyna ma moc. Jednakowoż. Nie dość, że jest na gąsienicach, to to ma moc do wkopywania, więc powinno. Ale woda tu jest, kurde. Dajesz, jedziesz. Dawaj. Kopuj kamień. Znaczy kamień, co mówię, kabel. Kopuj! No i zobaczcie, ja tylko trzymam W. Nie mogę tego nakierować nic prawie. I o co się zahaczyło? Nie wiem. Czy ja czegoś nie widzę, czy gra kurde się o coś wiesza? Aha, ja się całkiem zawiesiłem. Pinek? A, pinek, tak. I taki mały pineczek nas, widzicie, potrafi zatrzymać. O, tam kolejny. A propos. Dobra. Ja nie wiem, ja nie lubię tych pinków. W teorii bym musiał teraz przyjechać maszyną i je wykarczować, no ale nie opłaca mi się. Bo tu jechać kolejnym sprzętem tylko po to, żeby wykarczować trzy pinki, to jest, ach, też ro-, taka robota, że nie robota. O kurde, ale tu trzeba blisko podjechać. Strasznie blisko. A, da się je przestawić, to nie jest źle. Pojedziemy na wprost. No nie, nie wierzę. Jed-, jeden przejazd. <laughs> Kurde, no nie mogę. No dobra, obrócimy się i odwrotnie. Trochę im płot rozwaliliśmy, nie mój problem. Mi płacą za kładzenie kabla. Dobra, i opuść się teraz. No i pięknie.
Dobra, to mamy kabel zrobiony. Misja ukończona sukcesem. I co nam to dało? Kompletnie nic. Ale jest. Okej. Kabel położyliśmy. Została nam ta droga teraz. Nieszczęsna. Nie mam tych kurde punktów, żeby sobie uruchomić. A nie mam zbytnio na razie za co ich zdobyć chyba. A nie, tu są. Ale to jest też zabudowa tej drogi. Więc to jest taki trochę ślepy cel. Musicie zrobić drogę, żeby uruchomić piaskownię, którą potrzebujecie do zrobienia tej drogi. Why? Dlaczego? Nie rozumiem. A w głównych chyba też nie ma za to. No. Nie wiem. Tak czy siak w kolejnym odcinku dostarczymy sobie chyba te zawory, wiecie? Nie wiem, gdzie mam teraz mula chwilowo, ale trzeba będzie nim pojechać po to i dostarczyć gdzieś tu. Trasę w miarę mamy, więc nie powinno być większego problemu. Także dobra. Dzięki, że byliście. Zostawcie suba, łapkę w górę i dzwoneczek. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.